No to już była taka bardziej impreza, tak trzecia jakby rangą po Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy, na których też tutaj z dwoma kolegami startowaliśmy. I nie było to też aż tak brane pod uwagę. Obóz też nie był jakiś specjalnie długi, ale wyniki jakieś są.
Miejsce drugie i srebrny medal. Second place and the silver medal. First place and the golden medal.
W tym roku startowałem tylko raz, jak na razie na tym torze, no nie licząc teraz.
Talion Santo Nascimento, Brazylia!
I jest spoko tor, nie?
Brawo! Congratulations.
Ja jestem z Nowej Soli, zacząłem tak na dobrą sprawę w drugiej klasie podstawówki. Poszedłem tak naprawdę za bratem w sport. Brat skończył trochę szybciej, ale ja jak na razie idę do przodu. No są to takie bardziej obciążenia, myślę, juniorskie, nie? Żeby też nie wyeksploatować za bardzo organizmu przed startami seniorskimi czy w U23. No to chyba tak jak każdy, żebym celował już w medal olimpijski. Najlepiej to już indywidualnie właśnie na jedynce.